Tomku, ostatnio dużo się mówi na temat stylu i ogólnie stylizacji Krzysztofa Rutkowskiego. Nawet twój kolega z branży Dawid Woliński ostatnio ocenił tę stylizację i powiedział, że nie są one dobre. Jak ty swoim okiem skomentujesz jego styl? Bo tam, wiesz, jest przepych, dużo błyskotek, dużo logowanych rzeczy. Jak ty to widzisz?
No widzę to tak, że właśnie fantastycznie, że jest ten Krzysztof Rutkowski, bo on jest widoczny dla wszystkich. I teraz yy, i super, że on jest, bo to jest jakby dla tych ludzi, dla których tak cenna jest metka, tak cenna, yy, tak, tak cenny jest ten brand. Niech sobie popatrzą na pana Rutkowskiego i zastanowią się trzy razy, czy chcą należeć do tego ekskluzywnego klubu. Super, właśnie to jest, to jest ta fantastyczna współczesność, że każdy robi swoje i jakby i, i po to, o, na przykład ten pan tak się y, przemazał y, fantastycznie, właśnie każdy robi swoje, nie zwraca uwagi na innych, a jeżeli ktoś lubi sobie popatrzeć, dla mnie to jest super. Ja jak patrzę na tego pana, to myślę sobie, y, y, jak na przykład coś mi się jakiejś marki podoba i nagle patrzę na niego i myślę sobie, nie, nie, to chyba to ja nie chcę należeć do tego klubu. Miałem taką kiedyś fantazję na Rolexa i nagle dowiaduję się, że, że małżonka pana Rutkowskiego kupiła mu rolka. Ja nie chcę być w tym klubie, co pan Rutkowski. Nie chcę nosić tego rolka na zdrowie, ja bym mu kupił drugiego, gdybym miał.
Czyli, czyli rozumiem, że to jest na takiej zasadzie, że jak coś ci się spodoba i zobaczysz to u Rutkowskiego w jego stylu, to już automatycznie nie chcesz tego mieć.
Proszę bardzo. Nie, nie spłycajmy tego. Absolutnie nie, bo to, co mówisz, to jest takie spro- bardzo ogólne, a ja, to, to nie, bo to nie o to chodzi.
Ogólne.
Chodzi o to, że każdy człowiek ma swoją estetykę. To jest tak jak z medycyną estetyczną, chirurgią plastyczną, że patrzymy na lekarza, który nas będzie robił. I jeżeli widzimy to, co widzimy i nam się to podoba, to wchodzimy w to. I właśnie o to chodzi, że nie jesteśmy w czasie oceniania. Jesteśmy w czasie obserwowania. I nie mówię tutaj my w sensie, że ja, my, tylko my jako gatunek ludzki.